Co robi samotny drwal o zachodzie słońca? No jak to co? Zabija potwory. Wiedźmin, Pogromca Potworów, czy też jak kto woli Witcher Monster Slayer, intrygować może już od początku. Grę ogłoszono nagle, jej premiera przebiega bez rozbuchanego marketingu, zaś po kilku dniach spędzonych z produkcją mogę stwierdzić jedno. Ta gra ma szansę stać się hitem na miarę Pokémon Go. Wystarczy powiedzieć, że gdyby nie to, że tuż przed premierą wyłączyli serwery, to zapewne kolejny dzień z rzędu spędziłbym w dużej mierze na zwiedzaniu okolicznych parków, lasów i pagórków, by szlachtować kolejne monstra. Ale cóż, przynajmniej teraz mam okazję zaprezentować wam moje pierwsze wrażenia z Monster Slayera i wyjaśnić, dlaczego twierdzę, że sukces tej gry to praktycznie pewniak. Z tej strony Drwal i zapraszam was do materiału. Monster Slayer działa na podobnej zasadzie jak znana pokemonowa mobilka. Z tym, że zamiast łapać napotkane stworki, my musimy z nimi walczyć. Prawda jest jednak taka, że Monster Slayer to przede wszystkim gra RPG. Zyskujemy doświadczenie, rozwijamy swoją postać o kolejne umiejętności, zdobywamy ekwipunek oraz wykonujemy questy. Gra posiada także dosyć rozwinięty system craftingu, pozwalający na wytwarzanie eliksirów, petard i olejów, których używamy do eksterminacji kolejnych poczwar. Sama walka wygląda na pozór prosto. Wyprowadzamy silne oraz szybkie ciosy, zaś gdy to robimy, wypełniamy pasek ciosu krytycznego, który, aktywowany w odpowiednim momencie, pozwala jeszcze mocniej pogruchotać kości potwora. Byłoby to proste, gdyby ten tylko grzecznie stał, co oczywiście nie ma miejsca. Tutaj do akcji wchodzi parowanie ciosów, którego dokonujemy tuż przed atakiem wroga, w czym pomaga odpowiedni sygnał. Parowanie jest nie mniej ważne niż sam atak, gdyż potwory mogą naszemu wiedźmakowi zrobić dużo większe kuku niż on im. Dodatkowo każda poczwara ma własny system ataku. Starczy rzec, że przy trudniejszych przeciwnikach najlepiej najpierw kilka razy dostać od niego łomot, by wpierw poznać jego styl walki, a dopiero potem przystąpić do pojedynku z użyciem eliksirów czy olejów. W tym wszystkim jest oczywiście także miejsce na wiedźmińskie znaki, które odpowiednio użyte mogą znacząco ułatwić całą walkę. Moim faworytem jest zdecydowanie znak Aard, gdyż oprócz obrażeń opóźnia on atak wroga o całą sekundę, a uwierzcie mi, w tej grze to właśnie sekundy mogą zaważyć o naszym zwycięstwie. Przed każdą walką mamy więc możliwość odpowiedniego przygotowania. Wybieramy ekwipunek, który najlepiej będzie pasować na konkretnego wroga. Niektóre poczwary są wrażliwe na stal, inne na srebro, a przy trudniejszych przeciwnikach nie obędzie się bez pomocy wiedźmińskich utensyliów, Ba, niektórych wrogów nie można wręcz pokonać bez właściwie dobranego ekwipunku. Przykładowo, w moim przypadku ścianą zaporową okazał się golem, praktycznie niewrażliwy na ciosy, zanim nie potraktowałem go bombą z dwimerytu. Warto do tego nadmienić, że Pogromca Potworów to gra dosyć trudna, a już na pewno wymagająca wprawy. O ile podstawowe potworki po jakimś czasie ubijamy już praktycznie z zamkniętymi oczami, o tyle ich silniejsi krewniacy, oznaczani liczbą czaszek w zależności od ich siły, to już zupełnie inna para kaloszy. Tak jak więc zwykłym gulem wycieramy podłogę, tak już Algul, oznaczony zaledwie jedną czaszką, a więc średnim poziomem trudności, to już mordercza bestia z piekła rodem, która może nas zdjąć dosłownie kilkoma trafieniami. Dlatego też używanie wiedźmińskich utensyliów to po prostu mus. Te produkujemy na stanowisku alchemicznym. Zaś aby je stworzyć, potrzeba nam zarówno części potworów, które spadają po każdej walce, jak i ziół, które znajdujemy w trakcie przygody. Im bardziej przydatny przedmiot, tym produkowany jest dłużej. Przykładowo, o ile na uwarzenie eliksiru jaskółki potrzeba nam 30 minut, tak już produkcja oleju to kwestia godziny, petardy zaś 2 godzin. Czas produkcji można oczywiście ukrócić, kupując dodatkowe stanowiska alchemiczne, które choć działają dwukrotnie szybciej, to niestety po pewnym czasie się zużywają. No i oczywiście kosztują nas złoto. To zaś dostajemy za misje codzienne, questy fabularne oraz czyszczenie siedlisk potworów. Możemy je także kupić za te realne pieniążki, a jakże. Złoto wydawać możemy właściwie na wszystko. Od szybkiego zakupu potrzebnego nam na już eliksiru, poprzez kupno lepszego miecza czy zbroi. Tutaj pojawia się pierwszy zgrzyt, gdyż twierdzę, że koszt niektórych przedmiotów jest zdecydowanie za wysoki w stosunku do ich przydatności. Tym bardziej, że farmienie złota nie jest wcale takie szybkie. Ja w ramach testu otrzymałem do wykorzystania ponad 8000 sztuk złota, które wydałem na, w moim mniemaniu, cudowny srebrny miecz Melit. Ten jednak koniec końców okazał się być kupą złomu niewiele lepszą od podstawowego oręża. Dużo lepiej więc inwestować w tańszy ekwipunek, a już zwłaszcza w dodatkowe torby, bo już po kilku godzinach gry można mocno odczuć niedobór miejsca na kolejne składniki w naszych plecakach. Monster Slayer posiada dosyć rozwinięty system rozwoju postaci. Na modłę poprzednich gier z Wiedźminem inwestować możemy w 3 drzewka: walkę, alchemię oraz znaki. Zaś podniesienie każdego kolejnego skilla kosztuje nas coraz więcej punktów umiejętności. Niektóre skille wymagają także konkretnego poziomu. Dla mnie na przykład prawdziwym przełomem był poziom 10, dający dostęp do wielu przydatnych umiejek. Co ciekawe, punkty do rozdania otrzymujemy także zabijając konkretną liczbę konkretnego potwora, co sprawia, że praktycznie nie popuszczamy żadnej znalezionej w trakcie podróży poczwarze. Przejdźmy teraz do samej fabuły gry, gdyż tak, gra ma swoją fabułę. Jako że gramy Wiedźminem, wpierw oczywiście przechodzimy szybkie szkolenie, samouczek, które prowadzi Wiedźmin zadziwiająco podobny do nieco starszej wersji Lamberta.
Bycie wiedźminem to nie śmiechy i krotochwile, Lecz ciężka praca.
Następnie ruszamy na szlak, spotykając w pierwszej kolejności jegomościa w potrzebie, skelligijskiego kupca Thorsteina. Ten prosi nas o odzyskanie jego ekwipunku, który wraz z nieszczęsnym wierzchowcem został porwany przez gryfa. Naszym zadaniem jest odnaleźć bestię i ukatrupić ją, co oczywiście nie staje się od razu. W misjach podążamy metodą od nitki do kłębka. Docieramy na miejsce zdarzenia, badamy ślady, szukamy wskazówek i rozwiązujemy łamigłówki. Zaś każde kolejne zadanie jest naprawdę ciekawie przemyślane. Nagrodą, oprócz doświadczenia i złota, są także klimatyczne przerywniki filmowe. Tutaj mały spoiler. Po wykonaniu pierwszego zadania okazuje się, że kupiec nie ma nam z czego zapłacić. W zamian zaś oferuje nam tajemniczą mapę skarbu, którym macie podzielić się po połowie. Mrukliwy Wiedźmin w towarzystwie wygadanego kompana ruszają wspólnie na szlak. Brzmi znajomo, prawda? Choć jako staroszkolny gracz czerpałem przyjemność z samego grindu na potworach, to gdy tylko zacząłem ogrywać zadania fabularne, od razu przyspieszyłem tempa. Dosłownie, bo w grze jest tak dużo do odkrycia, tak dużo potworów do ubicia, że nim się człowiek zorientował, już znalazł się na drugim końcu miasta z opalenizną oraz odciskami na stopach. Po czymś takim należało się człowiekowi nieco wygody. No i tak to można odpoczywać, prawda? Wygodnie, stylowo. No tak to rozumiem. Fotel, na którym właśnie usadziłem moje szanowne 4 litery, to nic innego jak model X-Player 2.0 od Diablo Chairs oczywiście. Zaintrygowało mnie to, że można połączyć elegancki wygląd z gamingową funkcjonalnością i możliwościami. Jednakże chyba najbardziej przemówiło do mnie w tym wszystkim obicie fotela, które nie jest z typowej dla gamingowych foteli takiej sztucznej skóry, tylko jest z materiału. Mocnego, grubego, ale jednak materiału. Dzięki czemu fotel jest mięciutki w sam raz pod mój zadek. Co mogę więc powiedzieć? Dziękuję pięknie firmie Diablo Chairs za podesłanie tego jakże przedniego fotela dla mojego siedzenia, a was odsyłam rzecz jasna na stronkę Diablo Chairs, gdzie możecie sobie obejrzeć ich fotele, poczytać nieco, wybrać własny. Linki zamieszczam w opisie. Dziękuję jeszcze raz za fotel X-Player 2.0, a teraz wróćmy do filmu o potworach. Warto nadmienić, że sama gra wygląda naprawdę dobrze. Większość z tego, co widzicie na ekranie, nagrywałem na, uwaga, najniższych ustawieniach graficznych. No bo tak jak każda apka, tak i Monster Slayer potrafi dosyć szybko wyczerpać naszą baterię. Czy jest więc coś, czego w grze brakuje? Ano brakuje. Na przykład jakiejś większej integracji między graczami.
Czegoś na wzór na przykład znajdujących się w Pokémon Go drużyn podzielonych na różne kolory i wzajemnej rywalizacji, ewentualnie systemu bossów i wspólnej walki. Nie wątpię jednak, że ekipa Spokko, a więc oddziału CD Projekt Red odpowiedzialnego za grę, już ma w planach wprowadzenie czegoś takiego, gdyż sama gra ma w sobie wielki potencjał. I szczerze mówiąc nie zdziwię się, jeżeli już w tym tygodniu, tuż po premierze, napotkam na mieście całe gromady początkujących pogromców potworów. Krótko mówiąc, mobilny debiut Wiedźmina uznaję za jak najbardziej udany. I szykuję się na kolejną wyprawę. Potwory same się nie pogromią. No, utopców nie ma. No cóż, pewnie nie zasubskrybowały kanału i przez to nie wiedziały, że pojawił się nowy film. Jeżeli nie chcecie popełnić tego samego błędu, koniecznie zostawcie subskrypcję na kanale. Wtedy ja będę mieć motywację, żeby nagrywać więcej takich oto rzeczy, a wy, mam nadzieję, będziecie mieć co oglądać. Oczywiście przypomnę, że oprócz filmów na YouTubie prowadzimy także streamy na żywo. No a jakże, panie? Na streamach jest wesoło, jest rubasznie, jest doprawdy drwalowo. Zresztą, kto był, ten wie, o co chodzi. Streamy prowadzimy przede wszystkim na moim Twitchu. Tam sobie mnie zafollowujcie, no i czekajcie na powiadomienia. Gramy w Wiedźmina, gramy w inne gry i ogółem dobrze się bawimy. Polecam, pozdrawiam. A teraz co? Widzę, że mam tu jeszcze parę potworów do ubicia. Tylko że kurka wodna, chodzę już tak parę godzin i powiem szczerze, głodny jestem. Idziemy na kepsa!